Tararara. I powrót. No, znowu ja, Zorpen, powracam do was. Trochę grę, trochę grę przygłośnimy. I mojego psa stąd zabierzemy, bo wyczuł, że zacząłem nagrywać i musiał przyjść. Ech. Wracamy do Allston. Musimy się zająć tymi pożarami. Miejmy nadzieję, że już dzisiaj skończę tę grę. Miejmy nadzieję. Um, może zmienimy sobie ubranie? Um, o! Włożymy sobie to. Hawk Show. Czy jak to przeczytać się? Przeczytać mam, dobra. Dobra, ile idziemy? Ale najpierw chcę zobaczyć, gdzie my jedziemy. A co to jest? Aha, to jest to chyba ta firma, co wykupuje mieszkania. Co buduje te nowe mieszkania tutaj. Tak jak mów...
Any Central unit, any Central unit, two eleven in progress, five twenty-two South Hill Street, unit to handle code three, identify.
Shut up. Tak jak mówiłem, sądzę, że... Sądzę, że ta firma wykupuje mieszkania, ci, którzy nie chcą sprzedać mieszkań, niby wygrali wycieczkę, a tak po kryjomu im spalą domy w tym czasie, co oni jadą na tą wycieczkę, bo wygrane są ustawione. Sądzę, że to może być problem. No i zaraz tam pójdziemy i się dowiemy wszystkiego.
Please.
Please! Trochę ściszę muzykę. I tak będzie lepiej chyba trochę. Pójdziemy. O ja. Jutro idę do sklepu z grami, może parę gierek wyczaję nowych, fajnych. Znaczy na pewno jakichś nie najnowszych. Nie jestem jakiś, nie jestem na tyle bogaty, żeby kupować co, co chwilę najnowsze gry. Mm.
Ale chcę jeszcze sobie poszukać tego. Nintendo sześćdziesiąt cztery chcę sobie kupić. I do sk-, będę chodził po różnych sklepach, które jakby wiem, gdzie są różne sklepy z używanymi grami, używanymi konsolami starymi. To chcę sobie znaleźć tego. Chcę znaleźć Sega Dreamcasta, PlayStation jeden i Nintendo sześćdziesiąt cztery. I sobie kupić. W rozsądnej cenie oczywiście.
This is supposed to be the registered offices of the Suburban Redevelopment Fund.
This is an Elysian housing development, Mac.
So Elysian is an investor in the Redevelopment Fund.
Looks that way.
Are we done here, Mac? I've got work to do.
Sure, buddy.
Mac?
Thanks for your help. Elysian are investors in the suburban redevelopment, so what? If you think I'm putting my pension on the line and harassing Leland Monroe without evidence, you're out of your mind. Lynch says we should visit him at Fire Station thirty-two.
Who exactly is this guy, Lynch?
Lynch is a legend. You should feel privileged. He doesn't let many people into the inner sanctum. Keep your mouth shut, and you'll learn something about fires.
O kurde. Normalnie Lynch. Pewnie tam Kane'a jeszcze spotkamy. Nam coś powie.
Whistling too with how easy it is to with Lemon Wash.
Kane!
Lazy old-fashioned soaps require scrubbing and elbow grease. Lemon Wash cuts grease and takes it right down the drain. And since Lemon Wash removes spots from pots and pans, use it to remove the grease spots that occasionally get on clothes and that moths love to feed upon. Easy, quick Lemon Wash. Just
Normalnie dzieje się rzecz niesłychana, powiem wam. Kirby normalnie, który nie miał internetu nigdy. Z pewnego powodu. Normalnie będzie miał internet zakładany. To jest wręcz niesamowite. Będziemy grać w dużo gier na P C w internecie.
Take it easy, Phelps. I'd rather get there in one piece.
Dobra. Jesteśmy na miejscu.
We came as soon as we could.
Lynch!
Swear, this town's going straight to
Lynch.
Biggs, you two investigating the house fire on Kenmore Avenue as well?
Kane.
Yep. Why?
I had a look around the place while I was out there.
Do you believe the fire?
I deal in facts, Phelps. Evidence of an explosion. No obvious sign of accelerants.
Aha.
Uh-huh. Wiring looks intact. Come and take a look at this.
This the heater from the Sawyer fire out?
Yes, it is. Huh.
Looks like it was recently serviced.
I have a theory, and it's a theory only. I don't have enough evidence to prove...
Al, if you say it's so, we're listening.
Okay, Phelps, you're a bright penny. You have a gas supply. You have a Bunsen burner as a pilot light. You have a regulator valve, and the balloon represents the gas expanding in the room. Now, the gas has to make contact with the mosquito coil to form an explosion.
Wow. Too much stuff.
Let's see if you can work out the chain of events.
Za dużo informacji, ja tego nie rozumiem. To walniemy na początek. A to walniemy na koniec. Oho, no i... No i dałem dupy. <laughs>
Come on, Phelps. You need to get the arrangement right before we can reproduce the results.
Dobra, to jest balon, nawet nie wiedziałem o tym, no ale... Myślałem, że to zakrętka jakaś tam jest. Dobra. To będzie na środku. A to będzie na końcu, żeby ten balon się... Nie to! Zostaw to, odłóż to. Ten balon będzie na końcu, żeby się o to dotknął. I wybuchnął chyba, tak?
The gas bubble needs to be next to the coil if it's gonna ignite.
What the fuck?
Try again, Boy Scout.
Shut up. Czyli to ma być obok tego, tak? To ma być obok tego. Tutaj.
Good, your regulator's in position.
To ma być pierwsze?
Nie. To będzie ostatnie. A balon będzie pierwszy. Tak mi się zdaje. Lecimy. Da radę? Ja, odwrotnie. Ja.
Try again, Boy Scout.
Shut up.
Okay, I'll light your pilot and turn the gas on.
You pull the lever on the left to turn on the gas.
Wow.
So that's how it's being done.
Maybe. There could be a fault with these valves. I've adjusted this one for our experiment, but you need to take it to InstaHeat and see what they say.
Aha.
Their headquarters is on North Harvard Boulevard, number two sixty-two.
Thanks, Albert.
You're welcome, Biggs. See you at the next show.
Okej.
That swine, look at him. I swear, this town is going straight to hell.
Show? The next fire.
No i do InstaHeat chodźmy.
We should go to the factory and see how many of these things are going bang in the night.
You know this Chapman character?
Guy's a freak. Loves fires. He's the kind of guy that I'd like for a lot of things, but we don't really have any credible evidence to pursue him with.
Wątpię, żeby to ten koleś to zrobił. Chyba że on został wynajęty, żeby to zrobić. Przez tego, tego kolesia, który zarządza tym, tym, tym budowaniem tych budynków, tych domów, budowaniem budynków. No, który się zajmuje tym budowaniem tych mieszkań nowych i burzeniem starych. Może go wynajął, żeby żaden z jego pracowników tego nie robił, tylko jakiś koleś tam, te, którego nie można z nim powiązać. No zobaczymy, co tam z InstaHeat. Bo to nie pierwszy raz, gdy InstaHeat pojawia się tutaj u nas w naszej historii detektywistycznej. This is some serious bullshit! A, bo czekajcie chwilę. E, następny part, a ja w tym czasie może zamknę okno. Czy jest tu gorąco jak w piekle.